Siemano, z tej strony FootballGames kropka p l, witam was w audiologu. Yy, no i taki vlog, no informacje, no. Yy, informacje. Tu macie kartę Ronaldo Team of the Year. Tu macie zwykłego. Tu macie informację dziewięćdziesiąt trzy i dziewięćdziesiąt cztery. Dobra, ale przejdźmy do konkretów. Yy, nowa seria FIFA czternaście Ultimate Team, albo w ogóle FIFA FIFA i sezon pierwszy, albo F U T sezon pierwszy. No i to będzie F U T czternaście, bo jeszcze piętnaście nie wyszło. No i takie normalne, znaczy kupiłem końce, jeszcze mi nie przyszły. Jeśli mi przyjdą, rozpocznę nagrywać serię. Zamówiłem sobie sto tysięcy monet. Czekam na nie od no prawie dwudziestu godzin. No, dwadzieścia godzin na nie czekam. Dokładnie dwadzieścia jeden godzin. Już. I myślę, że mi przyjdą do dwudziestu czterech godzin, czyli jeszcze ma trzy godziny. Mój dostawca końców. Jeśli mi przyjdą, będzie fajnie. Jeśli nie, nie będzie fajnie. No i myślę, że pff, to ten. Yy, linki będą się pojawiały na tej serii. To będzie, tylko te odcinki będą się pojawiały. Nie będzie innych odcinków. Tak, będzie link do Facebooka. Będzie link do Futheada, na którym teraz właśnie jest pokazana ta karta. Będzie link do Facebook, Futhead, do linku kanału i do... No, trzy linki. Albo bez Futheada, link do... Albo może Futhead. Dobra, to ja się z wami pozdrawiam. FootballGames kropka p l. Na razie, cześć.